Mechaniku, mechaniku, proszę podrap mnie pod diku. U, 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 u.
Hey, boss, some wheels? I can bring 'em round.
Tak, potrzebuję koła. Które to było? Warsztat tuningowy. Tak! Muszę się zemścić na rowerzystach za to, że mi sabotowali Jasiu pistoleciki. O tak, to jest mój pojazd. Pierwszy. Ej! Co się stało? Halo! Ej, nie, nie, to nie miało tak wyglądać. Nie, dobra, gonię go. Zdenerwował mnie. <laughs> Podpalił się! Kolejny. Ej, nie, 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 to nie miało driftować. Leć! Wow! Wow, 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 wow. Chill, chill. Muszę znaleźć tych rowerzystów. O! Panowie komisariaci, dzień dobry. J P pięćdziesiąt procent, bo się troszeczkę cykam. Ej, przestań. Gdzie, o, gdzie, o, gdzie są ci rowerzyści? I piesi. No to policja, no panowie, no. Panowie komisariaci, no <laughs> proszę się ogarnąć, no. Ja tylko robię coś dobrego dla społeczeństwa. <laughs> Ej! Wjechał mi pod koła, no. Oni to, oni to specjalnie robią. <laughs> Padł! Łyk, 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 łyk. Pan komendant mnie pozdrawia. Wow! <laughs> Wow, nie moje drzwi! Ej! Panie, proszeczkę, że proszę się ogarnąć. What the smegma? Ty, ej! Ja na się, za, za ciebie potrąbię, ty. Brudasie. Gawro! <laughs> Kurde, szmato, zdycha. Bam! E bam! Fight Club! Mam schizofrenię! O, kolejny! Tak! Klub bitki! O! Ej! No czemu nie mogę cię zblokować? Ty szmato! Ej! Ej! No ty zdenerwowałeś mnie. Tyler, Tyler. L S Skibidi. Dzień dobry, panie komisariacie. Do widzenia, panie komisariacie. Panowie, to nie jest śmieszne. Czemu mnie helikopter goni, a robiłem tylko coś dobrego dla społeczeństwa? Ej, przestań. No kurwa, przestań. Panowie, uspokójmy się. Ej. Przestańmy, panowie. Pogódźmy się, panowie komisariaci. Oni nie wiedzą, ci co nie wiedzą. <laughs> Ci co nie wiedzą. Mechaniku, mechaniku. <laughs> O, jest mój pojazd. Dobra, część, część druga zemsty na rowerzystach, bo w końcu mnie przestała gonić policja. Tak, mnie... No, ej! Pod koła mi wszedł. Muszę poszukać jakiegoś rowerzysty. No i...
Założyłem opony zimowe, nie widać. To was też nie szanuję. Ej, no, pod koła mi wchodzą. No niech bardziej uważają, jak przechodzą. Ten też nie uważał. Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? What the hell? To nie miało tak wyglądać. Ej, no pod, pod koła mi wszedł. No co na mnie trąbisz, frajerze? Ty, ej! Ziomek! Merry Christmas! <laughs> No kurde, no, pod koła mi wchodzą. Cześć. No, pan komisariat mnie zobaczył, jak robię dobro dla społeczeństwa. Taka jest ta policja, co? Jak robię coś dobrego, to zaczynają mnie gonić. Ej, no! Ale stand będzie! No! Cześć. Siema. Siema. Siema, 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 what to jest smegma? Nie wiem, jak ich zgubiłem. No czemu nie ma tu żadnych rowerzystów? Czy ja wszystkich zabiłem? Znaczy, czy, czy wszyscy mi wpadli pod koła? Ty, to też twoja wina. Wow, aż wysiadł. Sigma. Uuu, Sigma, Skip D. Texas Patrick. Wow! Oni nie chcą chyba, żebym wypowiadał to imię. Oj, gdzie, gdzie, gdzie jest zjawa? No chcę chociaż na jednym przetestować to, no proszę, no. Co to jest za znak? Stalowy, <laughs> no dosłownie stalowy. Przesuń się. Zdenerwowałeś mnie. O, proszę, chcę chociaż jednego przejechać, chcę zobaczyć, jak poleci. Nie jestem psychopatą. Ci homofobiczni kierowcy. <laughs> Pozwę ich. Wow, jak poleciał. Yo, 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 this is me, Skibidi, M T V Texas Patrick. Hello, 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 wow! Ale stanta robi! <laughs> Cześć. Camper van. Epic, why there is people camping bunker? Why? Why? Why there is people camping bunker? Epic! Ej, Epic! Przepraszam. Strajk rolników chyba przerwałem. Wow! <laughs> No gdzie ja jestem, no? Czemu tu żaden motor nie jeździ? Czy ja unicestwiłem wszystkich rowerzystów? No i jak oni jeżdżą, no? <laughs> Homofobiczni kierowcy. <laughs> Jest niesamowite. Cześć panie. To na mnie to robisz? Nie wiem, będę jechał, dopóki nie zobaczę rowerzysty. <laughs> O mój Boże. <laughs> O mój Boże! Nie miałem tego na celu! Przepraszam! Strajk rolników! <laughs> Tam jego część jeszcze poleciała, a nie to moje drzwi. No, on mi wjechał pod koła akurat, no.